Siemano, jedziemy do Grubego do studia. Widzicie, yy, raperzy przed wydaniem płyty właśnie takimi furami jeżdżą niestety. Także jedziemy nagrywać kolejny hardcore na, do mojego nowego albumu na Bigera Bicie, kurwa, hardcore. Nara. Jesteśmy już w drodze do Grubego studia. Eee, Gruby pewnie już tam czeka na mnie i masturbuje się pod swoje miksery, kurwa. Zawsze to robi yy, przed moją nagrywką, kurwa, bo nie chcę, żeby mu napęczniał jego fifloczek, kurwa, jak będę nagrywał. Także za chwilę tam jesteśmy. Dobra, dojechaliśmy na miejsce i zaraz w tych drzwiach ukaże nam się wielka postać grubego człowieka. Jest i nasza wielka postać! Gruby Grubson Grubasy! Zapraszasz?
Zapraszam, jasne, że tak.
No to jedzie. No i co, kurwa, jest hardcore? Jest hardcore! Gruby napierdala, szykujemy się do nagrywki. Dobra, kolejny kawałek grubego nagrany. I to jest kurwa hardcore! Także nie będzie z ciebie ćpuna! Weź kurwa to skumaj! Nie będzie z ciebie ćpuna!
Towar potęga był, teraz o klebery dobry anielski był, chciałby się obudził, nie ma.
Kurwa, gruby studio, człowieku! Jedziemy z tym, kurwa!
Hardcore, cześć, hardcore,
Masz kurwa hardcore, cześć hardcore! Masz kurwa hardcore! Masz hardcore, masz kurwa hardcore! Cześć hardcore! To kurwa masz hardcore!
Towar potęga był, teraz o klebery dobry anielski był, chciałby się obudził, nie ma szans, ambulans jest zamiast taksi.
Jedziemy do domu?
Nie, do umieralni, padnij przed kolana pana.